No hej, witam Cię w nowym filmie. Dzisiaj pogadamy sobie troszkę o edukacji domowej, czyli o trybie, w którym jestem od około dwóch lat. Zanim zaczniemy, pamiętaj, żeby zostawić lajka, subskrypcję na dole i komentarz. Wpadajcie na mojego Instagrama, który wyświetli się tutaj. Okej, teraz możemy już przechodzić do filmu. Zapisałam sobie kilka podpunktów na telefonie, żeby niczego nie pominąć, gdyż edukacja domowa jest tematem niesamowicie obszernym i mogłabym o niej gadać godzinami, dlatego zapisałam sobie wszystkie istotne kwestie, które chciałabym dzisiaj poruszyć. Czym jest edukacja domowa? Edukacja domowa jest trybem nauczania, w którym odpowiedzialność za Waszą edukację spada na Was bądź na Waszych rodziców. I to zależy głównie od wieku, w jakim jesteście. Czym różni się edukacja domowa od nauczania indywidualnego? Edukacja domowa nie jest tym samym co nauczanie indywidualne. Nauczanie indywidualne polega na tym, że osoba, która znajduje się w tym trybie, jest uczona przez nauczycieli w sposób indywidualny, czyli nie z klasą, tak mówiąc po ludzku. Jednak edukacja domowa odbiega bardzo od tego założenia, gdyż to Wy przyjmujecie całkowitą kontrolę i odpowiedzialność nad tym, jak przebiega Wasz proces uczenia się. Dlatego nie mylcie edukacji domowej z nauczaniem indywidualnym, bo są to kompletnie różne rzeczy. Kto może przejść na edukację domową? Swoją drogą jestem ciekawa, ile razy w tym filmie użyję tego słowa edukacja domowa. Możecie policzyć i napisać w komentarzu. Na edukację domową może przejść każdy, kto uczy się cały czas. Nieważne, czy jesteś w podstawówce, czy chciałam powiedzieć w gimnazjum, ale nie ma już gimnazjów, czy w liceum, możesz przejść na edukację domową. Nie musisz być chory psychicznie ani fizycznie. Każda zdrowa osoba może uczyć się w ten sposób, gdyż tak jak wspomniałam, nie jest to nauczanie indywidualne, do którego trzeba mieć wskazania od lekarza zazwyczaj. Edukacja domowa jest tak naprawdę odrębnym sposobem edukacji niż szkoła. Żeby uczyć się w tym trybie, nie musisz spełniać żadnych konkretnych punktów, po prostu możesz na niego przejść. Niestety nie z dnia na dzień, gdyż ten proces trwa, jednak jest to powiedzmy pół roku załatwiania. Jak wygląda załatwianie edukacji domowej? Załatwianie edukacji domowej wygląda mniej więcej w ten sposób, że gdy zdecydujesz się już na to, że chcesz odejść od zwykłej szkoły, musisz udać się do poradni psychologiczno-pedagogicznej, do której należysz, czyli poradni w Twoim regionie, i tam po prostu umówić się na rozmowę z psycholog, która przeprowadza specjalne testy inteligencji i takich ogólnych sprawności, jak szybko na przykład rozpoznajesz jakieś podobieństwa, jak szybko liczysz, jak szybko czytasz i tak dalej. I przeprowadza rozmowę, dlaczego w ogóle chcesz przejść na tą edukację domową. Zazwyczaj te testy trwają dosyć długo, około kilku godzin, gdyż muszą oni konkretnie sprawdzić to, czy się nadajecie do edukacji domowej, gdyż no jednak jest to dosyć odpowiedzialny tryb nauczania. Wiem, że podczas pandemii przez COVID niepotrzebne były nawet testy psychologiczno-pedagogiczne, dlatego może sytuacja się teraz całkowicie zmieniła, ja nie mam pojęcia. Ja tylko opowiadam o swoim doświadczeniu i o tym, czego ja się dowiedziałam w ten sposób. Kontynuując, po kilku sesjach z panią psycholog, ona wydaje opinię i z tą opinią udajecie się do placówki, która realizuje ten tryb. Ja na przykład mam szkołę w Sulejówku i jeżdżę tam jedynie na egzaminy. Dla kogo jest edukacja domowa? Edukacja domowa jest przede wszystkim dla osób, które mają dużo samodyscypliny i samozaparcia, dla osób, którym zależy na przyszłości, swojej edukacji i chcą kształcić się dla siebie, a nie dla rodziców czy nauczycieli, oraz dla osób odpowiedzialnych, które zdają sobie sprawę z konsekwencji, jakie niesie za sobą ten tryb nauki. Jak wygląda edukacja domowa? Edukacja domowa różni się diametralnie od takiej zwykłej nauki w szkole, gdyż tak naprawdę to Wy wyznaczacie sobie tempo nauki, to czego w danym momencie się uczycie, jak realizujecie podstawę programową w ciągu roku. Może być tak, że przez pół roku robicie matematykę, na niej Wam bardziej zależy, a przez resztę pół roku na przykład uczycie się pozostałych przedmiotów. W edukacji domowej zaliczacie też testy z każdego przedmiotu i tutaj to różni się od szkół. Ja na przykład w mojej szkole mam jeden egzamin w ciągu roku plus prezentację z każdego przedmiotu, ale wiem, że w niektórych szkołach na przykład jest egzamin raz na półrocze, czyli w ciągu roku są dwa egzaminy. Więc tak jak mówię, ja opowiadam o doświadczeniach z mojej szkoły. To się bardzo różni z tego co wiem, zależnie od placówek. Takich placówek w Polsce generalnie nie jest zbyt wiele. Wiem, że w Sulejówku są cztery takie szkoły i jedna jest tam gdzieś w województwie małopolskim. Co jeszcze jest takiego ciekawego, jak chodzi o cały przebieg tej edukacji domowej? No to przede wszystkim to, że możecie uczyć się tego, czego chcecie, tego, co Was najbardziej interesuje, czyli jeżeli zależy Wam najbardziej na językach, to skupiacie swoją uwagę na językach, a resztę przedmiotów jedynie zaliczacie, na przykład na ocenę dwa. W edukacji domowej zmienia się także Wasze spojrzenie, podejście do nauki. Staje się ona przyjemnością, a nie przykrym obowiązkiem. Ja na przykład aktualnie uczę się z chęcią sama z siebie. Bardzo to lubię, sam proces nauki i sprawia mi to ogromną satysfakcję i przyjemność. Powiem Wam, że najbardziej satysfakcjonujące jest to, kiedy ogarniam sama jakiś temat, który sprawia mi ogromne trudności, ale dochodzę do wniosków sama. Właśnie na tym polega według mnie edukacja domowa, żeby uczyć się samemu i dochodzić do wszystkich konkluzji samodzielnie, no ewentualnie z jakąś pomocą internetu. Jeżeli nauczycie się czegoś sami, to to zostanie w waszej głowie na długo. Jeżeli jednak ktoś was tego jakby nauczy, w sensie wy będziecie tylko słuchać i nie będziecie się do tego przykładać, tego całego procesu nauki, to prędzej czy później wypadnie z waszej głowy, a nie na tym to przecież polega. Dlatego uważam, że w edukacji domowej najlepiej nie korzystać z pomocy korepetytorów, ewentualnie jeżeli naprawdę jakiś przedmiot sprawia wam trudności, tak jak na przykład w moim przypadku matematyka i mam z niej korepetycję, ale to jest raz na jakiś czas, jeżeli z jakimś tematem sobie po prostu nie radzę. Z angielskiego mam dodatkowe lekcje, W szkole mam język niemiecki, a dodatkowo uczę się hiszpańskiego. Jak chodzi jeszcze o egzaminy, możecie je zdawać w dowolnym momencie roku szkolnego, a przynajmniej tak to wygląda w mojej szkole. Jeżeli przerobię całą podstawę programową z danego przedmiotu, wtedy dzwonię do pani dyrektor w mojej szkole i umawiam się na egzamin. Aktualnie w kowidzie egzaminy są online, także po prostu dostajecie egzamin, piszecie go i wysyłacie skan, a następnie wysyłacie go pocztą do szkoły. Pewnie będziecie bardzo zaskoczeni, ale nie, nikt na tych egzaminach nie ściągał. Jak jeździłam jeszcze na egzaminy stacjonarnie, to zdarzyło się, że pisałam je razem z trzema osobami, bo akurat pewnie w tym terminie się zgraliśmy przypadkiem. Siedzieliśmy sami w sali, bez żadnego opiekuna, bez żadnego nauczyciela, nikt nas nie pilnował. Mieliśmy tyle czasu, ile chcieliśmy i nikt nie ściągał ani z internetu, ani od siebie. Każdemu po prostu zależało na tym, żeby zaliczyć ten egzamin i zobaczyć, na jakim poziomie jest jego wiedza, a nie na jakim poziomie jest to, jak szybko potrafią przepisywać z zadane kropka p l. Mogliśmy także robić sobie przerwę i na przykład napić się wody, także jest to bardzo, bardzo indywidualne i fajne takie ludzkie podejście. Nikt nawet nie pomyślał, że ktoś może ściągać. Przechodząc dalej, myślę, że ten temat o tym, jak wygląda cała edukacja domowa, jest w miarę ogarnięty. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zadawajcie je w komentarzach albo u mnie na Instagramie, co Wam polecam, gdyż tam częściej będę odpowiadać na pewno. No i co? Myślę, że możemy przechodzić dalej. Następnie mamy plusy i minusy edukacji domowej. Zaczynając od plusów, jest ich znacznie więcej niż minusów. Samodzielność i indywidualność w nauce. Tego chyba nie muszę rozwijać. Po prostu sami wyznaczycie sobie tempo nauki, to czego w danym momencie się uczycie i macie nad tym pełną władzę i kontrolę, co według mnie jest ogromnym plusem, gdyż jeżeli nie rozumiecie jakiegoś tematu, możecie na niego poświęcić więcej czasu, a jeżeli coś sprawia Wam łatwość, to możecie po prostu to pominąć. Nie tak jak w szkole, że całą grupą zarządza nauczyciel i dzisiaj robimy to i na to mamy tylko jedną godzinę, mimo że połowa osób tego nie rozumie, to przechodzimy dalej. Tutaj tego nie ma. Własne tempo pracy. To bardzo wiąże się z punktem pierwszym i myślę, że nie muszę nic więcej mówić. Rozwijanie innych zainteresowań niż szkoła. Jeżeli macie więcej czasu, dzięki temu, że jesteście w stanie szybciej ogarnąć przedmioty, to jak na przykład ja w tym roku miałam sześć egzaminów, bo jest sześć przedmiotów, jestem w drugiej liceum. Skończyłam wszystkie egzaminy pisać w styczniu. Pierwsze egzaminy napisałam już w październiku i było to z trzech przedmiotów i ostatnie trzy przedmioty napisałam w styczniu, więc od stycznia mam już wakacje, no bo zaliczyłam wszystko. Zrobiłam też prezentację, więc od stycznia już przygotowuję się do matury tak naprawdę, ale no mam już wakacje tak w papierach, tak, bo zaliczyłam rok szkolny w styczniu. Wracając do rozwijania innych zainteresowań, no skoro macie więcej czasu, to macie więcej energii i chęci, żeby odnaleźć jakieś inne pasje niż tylko ślęczeć przed książkami i robić prace domowe. Zmiana podejścia do nauki. Jest to bardzo istotny punkt, gdyż Tak naprawdę na początku było mi ciężko ogarnąć to, jak ja mogę w ogóle polubić się uczyć, gdyż myślałam tym starym, utartym schematem szkolnym, że nauka to jest coś przykrego, to jest przykry obowiązek. A nauka może być naprawdę przyjemna, tylko wystarczy odnaleźć sposób, w którym łatwo nam będzie to robić, łatwo nam będzie przyswajać wiedzę i stanie się to dla nas przyjemne. Szybsza i efektywniejsza nauka oraz szybsze wakacje. Jeżeli jesteście w stanie szybciej i efektywniej przyswoić dany materiał oraz, bądźmy szczerzy, w szkole jednak jest hałas na lekcji, każdy coś mówi, każdy zadaje pytania i tak naprawdę ciężko się skupić. W domu tego nie ma, a jeżeli jest, to naprawdę macie milion miejsc, w których możecie się uczyć, na przykład w parku, no przed kowidem, w kawiarni i w ogródku, no wszędzie tak naprawdę. Możecie nawet zabrać książki na wyjazd i uczyć się na wyjeździe, na wakacjach, także to jest naprawdę ogromny plus. No i dzięki temu jesteście w stanie po prostu efektywniej ogarnąć dany temat. Lepsze wyniki w nauce. To jest bardzo połączone z poprzednim punktem, gdyż jeżeli efektywniej jesteście w stanie się uczyć, to po prostu macie lepsze wyniki w nauce, no co tutaj dużo mówić. Brak przemęczenia i mniej stresu. Ogólnie szkoła i hałas w niej powodują ogromny stres dla naszego mózgu oraz to, że spędzamy w niej tak dużo czasu i dostajemy jeszcze prace domowe, czyli w domu musimy poświęcić kolejne trzy godziny lub więcej na naukę i zrobienie tych prac domowych. I to wszystko to nie jest zdrowe. Przede wszystkim brakuje aktywności fizycznej. Ruch też jest bardzo istotny. Dotlenia się wtedy nasz mózg. Nie możemy sobie w ciągu lekcji wyjść na spacer, a mając edukację domową jak najbardziej, nie ma problemu. Można nawet wziąć książki do parku i tam sobie zrobić lekcję historii. No zdecydowanie jest to ogromny plus i ja zaczęłam lepiej spać, ogarnęłam swój rytm dobowy i teraz jak wstaję, nie myślę tylko o tym, że idę do miejsca, którego szczerze nie cierpię, a wręcz przeciwnie. Cieszę się, że mogę usiąść do książek i może to brzmi dziwnie, ale naprawdę tak mam. Możliwość odnalezienia swojej pasji, dlatego że nie jesteśmy przeciążeni szkołą i możemy się skupiać na innych rzeczach, które lubimy. No i to się łączy w sumie z większą ilością czasu wolnego, gdyż tak naprawdę mamy te chęci, żeby odnaleźć coś, co nas kręci, żeby jakoś rozwijać swoje zainteresowania, a nie ślęczymy nad książkami kilka godzin dziennie. Większa wolność, możliwość nauki na całym świecie i w każdych warunkach. Jest to chyba najlepszy punkt z tych wszystkich, które wymieniłam, gdyż sprawia to, że czujemy tą wolność, tak? Tak jak właśnie powiedziałam. Czuję, że żyję bez żadnych ograniczeń, że mogę sobie podróżować w dowolnym czasie w ciągu roku. Okej, teraz przechodzimy do minusów edukacji domowej. Edukacja domowa nie jest dla wszystkich, dlatego że wymaga dużo samodyscypliny, a nie każdy jest w stanie na początku zmusić się i przysiąść do tych książek. Mówię na początku, dlatego że chodzi mi o ten okres, kiedy przestawiacie się z tej zwykłej edukacji na edukację domową, bo wtedy jest naprawdę najciężej, ale myślę, że najlepiej dać sobie wtedy więcej luzu i po prostu nawet zrobić sobie przerwę dwa miesiące totalnie bez książek, bo gwarantuję Wam, że ogarniacie wszystkie przedmioty nawet w trzy miesiące. I powiem Wam, że moja pani dyrektor na pierwszym spotkaniu opowiadała nam, mi i mojej mamie, że jej córka po przestawieniu się z edukacji takiej szkolnej na domową nie tykała książek przez trzy miesiące w ogóle i później się spięła i zaliczyła rok. Po prostu bądźcie dla siebie wyrozumiali. To jest najważniejsze. Drugim i ostatnim minusem jest brak kontaktów ze szkolnymi rówieśnikami. Jednak jest to minus, który osobiście dla mnie nie jest minusem, bo ja i tak nie miałam kontaktu z ludźmi ze szkoły i zazwyczaj nasi znajomi nie są z naszej szkoły, dlatego nie zamykajmy się tylko na szkolne znajomości. Szukajmy tych kontaktów w świecie, wszędzie, w sklepie, w naszym osiedlu, w naszym bloku. No po prostu starajmy się być bardziej otwarci do ludzi. I ja osobiście po przejściu ze zwykłej edukacji na tą domową stałam się niesamowicie otwarta, polubiłam ludzi, bo byłam mniej przebodźcowana, dzięki czemu nie byłam tak zestresowana i ludzie to widzieli i chętniej nawiązywali ze mną jakieś interakcje i vice versa. Dlatego osobiście dla mnie to nie jest minus, ale wiem, że dla wielu osób jest. Okej, to były plusy i minusy. Teraz przechodzimy dalej. Jakie są założenia edukacji domowej? Ja już troszkę o tym wcześniej wspomniałam, ale uważam, że warto to powtórzyć. Założeniem edukacji domowej jest to, abyście to wy samodzielnie przyswajali wiedzę, czyli właśnie nie żeby ktoś wkuwał to za was, wkuwał to wam do głowy, jak to się zazwyczaj dzieje w szkole, że po prostu czytacie i kujecie definicję po tysiąc razy, a i tak potem po teście ją zapominacie. Tutaj chodzi o to, że gdy sami do wszystkiego dochodzicie, to to po prostu zostaje na dłużej w waszych głowach. No i dlatego też uważam, że właśnie korepetycje, okej, są potrzebne w tym trybie, jednak żebyśmy ich po prostu nie nadużywali. Jeżeli naprawdę z czegoś jesteśmy niezbyt dobrzy, a na przykład zależy nam na tym przedmiocie, bo jest on nam potrzebny do matury, to okej, weźmy te korepetycje i przyłóżmy się do nich, a nie tak, żeby tylko odwalić i mieć za sobą, bo to donikąd nie zaprowadzi. I ostatni już punkt, który wypisałam, to egzaminy w edukacji domowej i zaliczanie roku szkolnego. Powiem to tylko jeszcze na końcu, żeby był, żebyście mieli pewność, więc tak, terminy, czyli zaliczasz kiedy chcesz. Yy, tak i tak właśnie to wygląda. Po prostu, jeżeli przerobisz całą podstawę programową z konkretnego przedmiotu, kontaktujesz się ze szkołą i umawiasz się na dogodny termin. Aktualnie wiem, że w mojej szkole macie kilka terminów do wyboru, gdyż po prostu egzaminy odbywają się online, tak jest im łatwiej, ale jak ja jeździłam na egzaminy stacjonarnie, to po prostu mogłam sobie wybrać dowolny dzień i wtedy pani dyrektor przyjeżdżała do szkoły albo po prostu była tam już i ja wchodziłam i pisałam. Jak wyglądają egzaminy? Są to egzaminy pisemne. W mojej szkole nie ma egzaminów ustnych, ale wiem, że w niektórych też są ustne. U mnie tego nie ma.
I te testy są w połowie A B C D i w połowie otwarte. Jest około tam sześćdziesięciu lub czterdziestu pytań, coś takiego. Chociaż w tym roku troszkę się zmniejszyła ta ilość pytań, nie wiem, od czego to zależy, ale tak to wygląda. W tym roku zostały również wprowadzone dodatkowo prezentacje, więc oprócz egzaminów musicie zrobić z każdego przedmiotu dowolną prezentację na dowolny temat. I może to być prezentacja w formie plakatu, w PowerPoincie, no po prostu jaka chcecie. Nie ma żadnych ograniczeń i tym właśnie charakteryzuje się edukacja domowa, że jesteście wolni, możecie się rozwijać, możecie puścić wodze fantazji. Miałam powiedzieć o tym, że nie musicie kompletnie korzystać z tego podczas nauki w edukacji domowej. Tak naprawdę z tego co wiem, to około siedemdziesiąt procent osób w mojej szkole w ogóle nie ma książek i uczą się, nie wiem, z internetu, nie wiem, skąd oni biorą te wszystkie dane, po prostu jest im tak wygodniej i właśnie to jest piękno tej edukacji domowej, że macie pełną indywidualność i możecie decydować tak naprawdę o tym sami. No dobra, więc poruszyłam już wszystkie tematy, o których chciałam powiedzieć. Zostaw lajka, subskrypcję, komentarz, podaj na Instagrama, wszystkie linki macie w opisie. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Pa!